Cześć wszystkim. Dziś pokażę Wam moją mini szklarenkę, w której są wyłącznie poziomki. To taki trochę mały eksperyment, z racji tego, że na parapetach u mnie jest zbyt ciepło, nawet kiedy nie jest palone, no to ta ziemia bardzo szybko przesycha i obawiam się, że po prostu sadzonki będą wyciągnięte, być może nawet zostaną uszkodzone przez te chwilowe przesuszenia, mimo że zraszam je codziennie. Pilnuję tego, żeby codziennie rano je zraszać. No to widzę, że to wpływa na nie niekorzystnie. Przy okazji pokażę Wam mój eksperyment z różnymi rodzajami siewu. Zobaczcie, tu na samym dole posiałam poziomkę rugię rzutową i tu zdaje się, że są najmocniejsze, najsilniejsze siewki. Zobaczmy sobie tego samego dnia, ta sama odmiana, dokładnie z tego samego opakowania, poziomek i gdzieniegdzie widać, że są, a gdzieniegdzie na przykład tak jak w tym miejscu tych poziomek nie ma. Mimo że stały w tym samym miejscu, na tym samym parapecie, były tak samo podlewane, przynajmniej starałam się tak samo podlewać, a przynajmniej tak samo często były podlewane, no to widać, że nie wszędzie te nasiona wykiełkowały. Tu starałam się wysiewać po jednym, dwa nasiona z pomocą moich dziewczynek, więc mogło się tak zdarzyć, że po prostu tych nasion wpadło więcej. Zresztą to widać tutaj po tych wielodoniczkach, że jest tutaj na pewno więcej niż jedno ziarenko w każdej przegródce. Tutaj mam z kolei nasiona różnych poziomek i truskawek. I tutaj ja przepikowywałam wykiełkowane nasiona bezpośrednio tutaj do wielodoniczek, ale powiem Wam szczerze, że wiązałam z tą nadzieją największe nadzieje. Wydawało mi się, że to będzie najlepszy sposób, bo jak już jest wykiełkowane, no to już musi być super. Ale się zawiodłam. Zaraz Wam pokażę na przykładzie właśnie poziomki yellow, która jest wyżej. Ja po prostu tak jak teraz widać, każdą z osobna, to zresztą też było nagrane na moim kanale, więc możecie sobie zobaczyć. Każde nasionko, które wykiełkowało, ja skrupulatnie, pojedynczo wkładałam, ale niestety przesychały. Po prostu te nasionka po pewnym czasie padały. Nie wiem, dlaczego tak się stało.
I dosyć słabo kiełkowały. W porównaniu na przykład do poziomki Rugi, których tutaj siewek jest bardzo dużo. Tu czy tu w tych innych miejscach mniej, ale i tak dosyć fajnie. No to zobaczcie sobie, na przykładzie truskawki. Na całe opakowanie mam na tą chwilę, teraz zobaczymy sobie, czy tutaj pełne, nie, 9 siewek. W przykładzie truskawki Temptation mam tylko jedną. Jeżeli chodzi o poziomkę Regina, to mam raz, dwa, trzy rzędy, czyli 30 siewek. Natomiast w przypadku Yellow miałam bardzo dużo siewek. Tutaj kiełkowalność była ogromna. Na pewno z tego jednego opakowania miałam ponad 300 siewek, które przepikowałam, zaraz Wam pokażę wyżej, do wielodoniczki. Ale niestety te nasiona mi padły w większości. A jeżeli chodzi o poziomkę Attila, no to kompletna klapa, tylko jedna wykiełkowała, jeszcze słaba, więc nie wiem, czy w ogóle co z niej będzie. Reszta nasion zaczyna mi troszkę jakby pleśń łapać mimo wietrzenia. I tylko jedyna właśnie Regina, którą mam właśnie tak jak tutaj widzicie, jak te wszystkie inne w takim kiełkowniku, to tylko właśnie ta Regina mi pleśnieje, no i tak słabo wykiełkowała. Tutaj z kolei mamy właśnie poziomkę Yellow. Z racji tego, że te nasiona, które mi fajnie wykiełkowały, no super, tak jak mówię, ponad 300 nasion miałam w tym kiełkowniku, no to po prostu te nasiona mi padły. Mimo codziennego zraszania coś się stało, że te nasiona niestety, ale nie rozwinęły się po przepikowaniu. Dlatego postanowiłam, że wysieję je ponownie, już tutaj tak po jednym, dwóch, trzech nasionkach do takiej komory. Przysypię delikatnie ziemią i zwilżyłam. I tutaj ostatnia odmiana poziomki, jaką mam, jest to poziomka Baron von Solemacher i jest on świeżo wysiany. Zobaczymy, co wyjdzie mi z tego eksperymentu. Ja jestem dobrej myśli, ponieważ tutaj powinno się fajnie wszystko nagrzewać w ciągu dnia, a na noc temperatura nie powinna na tyle spaść, żeby tutaj tym siewkom zaszkodzić, więc myślę, że powinno być dobrze. Ale oczywiście dam Wam znać. Jeszcze Wam powiem, który dzisiaj jest. Dzisiaj jest 24 lutego. No i zobaczymy, co mi z tych poziomek, co z tych poziomek będzie. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.